Paweł, za wami turniej w Białej Podlaskiej, dwa zwycięstwa, jedna porażka, drugie miejsce w tych zawodach. No i na początek poproszę cię o podsumowanie i o ocenę tego startu Azotów Puławy w tym turnieju.
No, na pewno turniej był fajnie zorganizowany i przydatny. Fajne granie tam było. Co prawda no, my byliśmy troszkę osłabieni, bo wiadomo, kadrowiczów jeszcze nie było. Dwa pierwsze mecze wygrane, na pewno bardzo cenna lekcja. Dobre mecze w naszym wykonaniu. Z Mieszkowem graliśmy do 40 minuty, jak równy z równym. Później troszkę się wkradło, wydaje mi się, może to zmęczenie po tych 2 tygodniach ciężkiej pracy, plus troszkę błędów i z takim zespołem jak Mieszkow, no to kosztowało nas przegrany mecz dosyć wysoko. Ale tak jak mówię, do tej 40 minuty naprawdę fajne zawody i możemy być z tego zadowoleni. Został nam ostatni mecz teraz w środę z Zamościem i już później przystępujemy do rozgrywek.
Mhm. Powiedziałeś o 2 tygodniach ciężkiej pracy, to nad czym zespół najbardziej pracował?
Fizycznie i dużo było piłki ręcznej, siłowni, biegania. Także naprawdę te 2 tygodnie ciężko przepracowaliśmy i na pewno możemy sobie powiedzieć, że daliśmy z siebie wszystko i na pewno to zaprocentuje w sezonie.
Mhm. Jeśli mówimy o czymś, co może zaprocentować, to też o tym, o czym sam wspomniałeś przed chwilą, czyli osłabiony skład w turnieju w Białej Podlaskiej, brakiem 5 podstawowych zawodników. To samo było w turnieju w Zwoleniu, ale to była szansa do pokazania się przede wszystkim zawodnikom z drugiego zespołu, tym młodym, którzy rzeczywiście wchodzili na parkiet, rzucali swoje bramki i to była dla nich na pewno cenna lekcja. Dla was także pogląd na to, jakie są kadry, jakie jest zaplecze w Azotach Puławy.
Na pewno no, dla tych chłopaków to jest bardzo cenna lekcja. Trenowanie z pierwszym zespołem i granie w sparingach. Tym bardziej cieszę się, że tutaj też mogli być, bo mogli tego doświadczenia nabrać i na pewno też im to pomoże w rozgrywkach pierwszoligowych. Nic tylko się cieszyć.
Mhm. Jeszcze wracam do tych osłabień i do twojej konkretnie osoby. Prawa połówka to była pozycja, na której musiałeś występować z konieczności i w turnieju w Zwoleniu, i z tego, co z Marcinem Kurowskim rozmawiałem, także w turnieju w Białej Podlaskiej. No i tak patrząc nawet na protokoły pomeczowe i na twoje zdobycze bramkowe, to okazuje się, że dla Pawła Podsiadło nie ma znaczenia, na którym pozycji w rozegraniu gra, czy na lewej, czy na prawej połówce, czy na środku rozegrania.
Staram się być w miarę uniwersalnym zawodnikiem. Prawa połówka nie jest dla mnie jakaś obca, ponieważ już we Francji mi się zdarzało grać na tej pozycji dosyć często. Dla mnie ja się przede wszystkim cieszę, że po tych kontuzjach, w tej pierwszej części sezonu, gdzie miałem trochę tych perypetii z kontuzjami, bark, plecy, ja miałem też z brzuchem problemy i gdzieś to mi zawsze przeszkadzało. Teraz przepracowałem cały okres w pełni, w sparingach dużo dosyć grałem. Tak więc mam nadzieję, że w sezonie podtrzymam tą dyspozycję chociażby z tych sparingów i będę mógł jeszcze bardziej pomóc zespołowi.
Mhm. Po pierwszej części sezonu było tam parę takich niedosytów, jeśli chodzi o start Azotów Puławy. Teraz chyba dobrze przepracowany ten okres w styczniu. Zapytam cię, na co tak jak patrzysz teraz na zespół Azotów stać Azoty w drugiej części sezonu Superligi?
Nie będę może mówił, na co nas stać, my po prostu będziemy podchodzić do każdego kolejnego meczu i grać o zwycięstwo i wiadomo, że gdzieś te nasze cele zawsze są wokół tej pierwszej czwórki, gry o medale. Na tym się na pewno będziemy skupiać, ale przede wszystkim każdy kolejny mecz jest dla nas najważniejszy i po każdym kolejnym meczu będziemy się koncentrować na następnym, a na koniec sezonu będziemy mogli sobie powiedzieć, jaki ostatecznie jest rezultat.
Mhm. No i ostatnie moje już pytanie odnośnie twojej osoby. W ostatnich dniach pojawiła się informacja także w naszych mediach społecznościowych, klubowych, na stronie klubowej o tym, że Paweł Podsiadło przedłużył kontrakt z Azotami Puławy. Co stało za tą decyzją? Dlaczego podjąłeś decyzję o tym, żeby pozostać w Puławach?
Przede wszystkim bardzo mi się to podoba, moja rodzina jest zadowolona, klub jest na wysokim poziomie, więc z prezesem porozumieliśmy się w sprawie przedłużenia kontraktu. Jestem bardzo zadowolony i będę się starał dawać jeszcze z siebie jeszcze więcej przez te kolejne 2 lata, żeby ten klub grał jak najwyższe cele.